No więc tak, to będzie wróżba. Jako że dzisiaj Barcelona gra z Interem, musimy, słuchajcie, zrobić wróżbę. Musi, musi, musi być. Dodatkowo jest godzina trzynasta trzydzieści siedem, tak jak kolega w komentarzu napisał. I lewą ręką otworzymy tą piękną skrzynię. I mam nadzieję, że tak jak zawsze tutaj, kurwa, trzeba, z powyżej złotówki to Barca wygra, poniżej przegra. Póki co siadło wszystko. O kurwa, lewa ręka. Dobra. Pyk. E, zobaczymy. Nie, aj będzie. Uuu, i minimal wear. No to chyba może to być złotówka. No, ciekawe, ile to kosztuje. E, Dream Glade. Minimal wear. Szybki check. Szybki check. Niestety kosztowało mnie to kurwa siedemnaście złotych. Mam nadzieję, że <clears throat> odda to. Bo e, kurwa pieniędzy nie mam nieskończoności, niestety. Ale kosztuje to trzy dwadzieścia, trzy czterdzieści. Dobrze, no to więc tak, e, wszyscy wiemy chyba, jaki będzie wynik. E, dziękuję bardzo, do widzenia. Można stawiać pieniądze.